No za to na przykład, że jest normalne, nie? To jest dla mnie chore, no ale co zrobisz? I co zrobisz, kurwa? W pizdu te chuje jebane tam żyją za nasze pieniądze. Biorą minimum dziesięć tysięcy. Jeszcze na lewo. Z różnych kurwa rzeczy. I chuj, karm takiego chuja. Kurwa. Jeszcze kurwa dziurę mamy. Taką dziurę mamy kryzysową. Znaczy, no dziurę z tym, no z pieniędzmi, nie? Budżetowo w sumie. Można tak nazwać ją. Taką dziurę mamy, że się w dupie nie mieści. Ten dług się jeszcze powiększa, tam jakieś długi mamy, czy co tam kurwa nawet. Aj, weźcie, przestańcie. Szkoda gadać w ogóle.
My pea. Here goes a light.
Co tu się wyrabia?
I don't feel so good. My pea. Blimey.
Jest w ogóle kurwa popierdolone. Jak stado baranów, albo nawet i lepiej. A Polacy nie strajkują. Słabo po prostu im to idzie. Zamiast wziąć się w garść i z marynatą pętany słoik? Co to jest w ogóle? <clears throat> A tu możemy stworzyć gówno jakieś. Magazynki, nie magazynki. Jakieś chujstwo. Według mnie to jest takie, takie sobie. Ani dobre, ani złe. I co ja kurwa wszystko na celność wyjebałem? Kurwa dziwne. Eee, kurwa. No dobra, idziemy dalej. Robić mi misje dodatkowe, poboczne. <clears throat> No i tak, no i co zrobisz, kurwa. Takie kurwa życie w Polsce jest. Ustawy, srawy, kurwa. Zero organizacji. Dziura budżetowa rośnie. Zapierdalać nie ma komu. Znaczy w sumie to już... To, no jak jest jakaś praca, wiadomo jak to Polacy, nie? Różnie. Raz sam nawet pracowałem na czarno. No ale wiecie, kurwa, to potem to na dłuższą metę się nie opłaca, to nie masz ani tego. No pracodawca cię traktuje jak zwierzę po prostu. Jak takie jebane zwierzę. Już zwierzęta w zoo mają lepiej niż taki człowiek, który pracuje na czarno. I to jest to, co mnie najbardziej boli, innych Polaków też. No i co z tym fantem zrobić? Nic, kurwa. osiemdziesiąt ileś procent Polacy pracuje na czarno. Zajebiście, nie? Bo mi się to kurwa wcale nie podoba.
Wam pewnie też. Chyba że macie jakąś normalną pracę, ale to wiecie, jak to jest. Mieć dobrą i normalną pracę. Taką, że masz urlopy płatne i wszystko. Idzie na ZUS, S R U S, na emeryturę i tak dalej. <clears throat> No właśnie. I tak to właśnie kurwa jest. Jest tak fajnie, że się zesrać można. No co kurwa powiesz? Chcesz z granata? Chyba ci smakował. Te. Mm, co ja tutaj mam znaleźć? Misję zrobić. Kurwo ty jebana. Żryj granata. Tryb snajpera. Postrzelamy trochę do tych chujów. No ty kurwisz on jebany. Muszę zobaczyć, co w tym zadupiu muszę znaleźć. W tym jebanym rynku. No jest. Kurwa. Eee... Dojście do... O, kurwa no. Panika. A ja już zrobiłem, kurwa, chodzę i pierdolę coś. A tu jest jakiś mini-boss? O, ta kurwa jest. To jeszcze raz go zajebie. Wiecie, no, doświadczenie. Przedmioty. Się przydadzą. O kurwa. Nadal jest, nadal mocny. Dosyć, kurwa. Żryj granata w waflu. O ty kurwa. Ha, z tego cię przypierdolę, kurwa. O, ile fantów. Myślałem, że będzie więcej. O kurwa.
Ja pierdolę. Ta, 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 to sprzedamy, to sprzedamy. Pałasz w dupę se wsadzamy. Tarcze są dosyć dobre. A, to inna klasa, chuj. Jeszcze jakieś fanty. Zaklinacz, przywołacz. Rozmontuję to. Po chuj mi to. O, budki chyba dobre. Trzy pancerz. To mi się kurwa podoba. To już coś, konkret, powiedziałbym. Dobra, wracamy. O kurwa. Analizator chyba. No biegnij, pizdo. Co tu będziemy robić? Wracamy do, do kolejnej misji. I taka w sumie gra jest. <laughs> Taka przepięknie nudna, znaczy ciekawa. Znaczy będą jakieś tam właśnie misje główne, no to są bardziej takie trochę fabularne, nie? Niektóre będą fajne. Będziemy do statka strze- strzelać, takiego kosmitów o tutaj, co tu lata. Znaczy to nie kosmitów, tylko z piekieł, tak jakby. No i... I różne takie misje będą fajne. Ciężko mi teraz powiedzieć. O, będziemy w umyśle kogoś. Bo pospoileruję trochę jeszcze. trzy, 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 pięć. Co tam jeszcze? No różne będą. Będziemy jakieś w grze. Szachy jakby takie. Takie duże szachy jakby, nie? Że będziemy na przykład. Nie wiem jak to, czy to nazwać szachy czy coś.
Will you be leaving a note for your superior?
Jakieś takie zawody, turnieje. Z demonami. O, coś takiego. Tak to będzie kurwa wyglądało mniej więcej. Li, Leicester Square? Eee, ile to ma poziomów? Tu, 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 tu. O kurwa, ciut, ciut od cholery. No dobra, tak się idzie na tamtą stację pojebano. Tak, tak. Chujki. O tych chujów nie lubię, to są nieumarli. Są dosyć wytrzymali. Jak na swój ten. No ty kurwo. Dobrze ci tak.
No i pracodawca macie totalnie w dupie. Ty zapierdalasz jak dziki osioł. Ma być zrobione, jeszcze ci daje odpowiedzialność, płaci ci cały chuj. Jak najmniej ci płaci, a ja zapierdalasz, mówię, jak dziki osioł. Jest kurwa tak zajebiście. Tylko dla niego, bo ty nie masz nic do gadania. On by ci najchętniej wypierdolił, zwolnił z pracy i zatrudniłby innego osła, który kurwa tak nie ma wyjścia, bo w tym jebanym kraju nie ma pracy, nawet kurwa niskiej pracy, który by po prostu jest, wiecie, no, wszystko opłacane, nie? Że pracujesz normalnie, kurwa, nie na czarno. A nawet jak pracujesz niby na pseudo normalnie, to też kurwa potrafią dojebać albo czegoś tam odjąć. Czy urlopów nie ma, czy innego gówna nie ma. Zawsze kurwa musi być, musi czegoś nie być w pizdu. Zazwyczaj po prostu. Rzadko jaka się trafi praca, to że wszystkie są dodatki, te bonusy i tak dalej. Że normalna praca państwowa i chuj. A jak robisz u pracodawcy jakiegoś chuja, to nawet jak tam nie jest praca na czarno, to jakoś jako, ale też kurwa. W chuja nieźle tną. Tylko mówię, chyba jak ja się w kurwie też pojadę. W pizdu. Się nauczę trochę bardziej, podszlifuję angielski i wypierdolę. Jak mnie już kurwica. Nie, jak nie będę miał za co pić, jeść, to chuj, wypierdolę. Mam znajomych, mam rodzinę, więc nie ma sprawy. Ale wiecie, szkoda innych ludzi, nie? Szkoda, że po prostu in... Polacy doją Polaków, to mnie najbardziej wkurwia. Powinni się, kurwa, wspierać, tylko wspierają się. Podczas komuny, pamiętam, kurwa, też się wspierali nieźle. Się zjednoczyli, rozjebali komunę, tak dalej. Ale ja powiem wam, że komuna... Ktoś tam powiedział, o, jeszcze będziecie chcieli to komuna, nie? Żeby wróci wróciła. No i chuj, teraz ci, którzy mają przejebane z pracą, a z każdym rokiem coraz więcej tych właśnie, kurwa, jest na czarno i, i, i pracodawcy jeszcze zajebiściej w chuja tną niż, niż ogółem. No i tną bardziej niż, niż tnęli i teraz będą jeszcze ciąć bardziej. I jaki morał z tej bajki? Niedługo albo będą strajki, albo rewolucja nowa. I mam nadzieję, że ostatnia. Mówię, kurwa, niepotrzebnie to komunę wygonili. Zajebiście było. Praca była. Może nie było tak bardzo kolorowo, ale zawsze to kurwa jakoś było, nie? To, że stało się kurwa kilka godzin po banany i tak dalej. Ale